Wbijamy, panowie, juhu.
Zobaczmy, ile mam pingu. O kurwa. Dzisiaj jest gorzej.
What the hell?
Ja mam czterdzieści cztery.
Nie.
S.
Przebyłem. I dalej mam cooldown na healing.
Klaus, ty miałeś te hasło?
Takie same hasło jest. Dobra.
Znaczy, w sensie, że... Czy ty ustawiałeś te hasło?
Tak.
Why? Znaczy, Bartosz zrozumiał, ale ty? Ty zwykle takich żartów nie robisz.
Robię. Gdzie to mam obsydian? O, tam jest obsydian.
E, Bartoś, w tej skrzynce, którą teraz otwieram, masz zbroję platynową i na górze opaskę regeneracji.
O, o, daj, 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 daj. Daj, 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 daj.
Ale w zamian cię poproszę, że jakbyś znalazł jakieś diamenty, to żebyś mi dał.
O, daj, daj. Daj, daj.
No jest tutaj.
No to wyjdź z tej skrzynki, bo wziąć nie mogę, no.
A, dobra, nie wiedziałem. Myślałem, że to jak w Minecrafcie.
Ja pierdzielę.
Nie. Aha, wziąłeś.
No już wziąłem. Masz, rzuciłem ci.
You still have a lot to learn, buddy.
Oj. Dam ci starożytny żelazny hełm.
Nie, dzięki, niepotrzebne mi.
Już ci dałem za późno.
Nie, nie dałeś mi.
Ja pierdolę.
Chyba że do skrzyni włożyłeś.
A, w skrzynki. Dobra.
Dobra, chodźcie, zrobimy e, oko Cthulhu. Chyba że noc się kończy.
Nie no, jest środek nocy, to tak...
No to chodźcie.
Lepiej się... Ale jestem w, w cave'ach.
No to wracaj na powierzchnię.
No dobra.
Oh my God! Really, nigga?
Czekaj. No dobra, już wracam. Jest tu piętnaście.
Możesz się do nas teleportować.
A, e, do czerwonego teamu?
Dobra, jestem tutaj.
Czerwonego. Dołącz do czerwonego teamu, Klaus.
Przecież dołączam! Stupid nigga.
Nara.
No. Where are you? W ogóle ta arena jakoś powinna.
Hej!
Tak.
Dobra, na razie nam arena niepotrzebna.
No właśnie, po co nam arena?
Potrzebna.
Moje noże go rozwalają.
Fajnie. Nigga, nigga.
Nie uciekaj ode mnie!
Gdzie, gdzie jest oko?
No nie, czemu musiał się tam transformować? Goddammit.
Chłop, chłop wie, co robi.
Dobra, przytankowałem trochę. Teraz wytankujecie.
Poczekaj, muszę manę zregenerować.
Easy.
Jupi!
Ej, ze srebra mogę zrobić drewna skrzyń.
Hell no, man. What the fuck, man?
Bartuś, skrzynki się robi z Irona.
Ze srebra się robi, Klaus. A. Nie, nie starczy mi. Ten, bo chcę hit.
Guys, właśnie zrobiłem najbardziej L moment.
Co zrobiłeś?
Właśnie się szczaiłem, że zamiast wywalić silverowego pikaksa, to wywaliłem platynowego.
LOL.
Zamknij mordę. O, drabina weszła. Chodź.
A, dziękuję.
Spoko. Nie, pajęczyna!
A, a,
O, laboratorium.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
a, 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 a.
Dobra.
<laughs> Klaus Karma moment.
No, e, dla ciebie, dla ciebie, masz.
Tak.
Uuu.
Masz.
No, sorry,
<laughs> Klaus!
Klaus!
podniosłem. No, sorry!
Nie no, śmieję się, chłop w locie zakosił.
No spoko, no.
Nie, mam dość tego.
No nie, Klaus, żartowałem. No nie! Klaus, to był żart, spokojnie. Ło! Co to za... Co?
Mam nadzieję, że spokojnie.
Jak się wam będą kończyły wormhole, to mówcie, nie?
Możemy przecież pójść kupić.
Nie, nie można.
Tak, ale...
Nie można?
Nie można. Przez to, że mam więcej N P C-ów, merchant nie jest na tyle szczęśliwy, żeby je sprzedawał.
O, ginę.
Mega. Zaraz przeniesiemy go na chmurę, to będzie szczęśliwy.
Tak. Głupi pomysł. Idę to zrobić.
No ja mam właśnie dziewięćset osiemnaście tego, nie?
Ty serio to wszystko kupiłeś?
Kupiłem. A co ty myślałeś?
Myślisz, że on żartował?
Łapam.
Git. Ja pierdolę.
O!
Let's go, let's go, lecimy, lecimy.
Oh man. Take this knife! Celujcie w oczy, guys!
Hold on, musimy się mana zregenerować.
Au, a, a, a! Jest moje noże, ty cipo jedna.
To nam piekło nie
Żaden z moich noży nie trafia, muszę zregenerować ten. O, teraz nic. O, o!
Shit. Fuck.
Wróciłem. I always come back.
Oj, ej, bo nam piekło chyba nie starczy. No.
No tak szczerze to na Wall of Flesh jeszcze nie byliśmy gotowi.
Tak.
No nie. <laughs> Ja przypadkowo go zrespiłem.
Kurde, nie zdążyłem się teleportować. Dosłownie pół sekundy i bym.
Ale po co? I tak jesteśmy za słabi, żeby wejść na hard mode.
No ale ja przypadkowo go zrespiłem.
No. Wiem.
Dobra. Bijemy się z tym głupcem.
Dobra, to chodź tego slime.
Dawaj. Czy ja mam rzeczy wszystkie? Nie wiem.
Everyone, come here!
A właśnie. Masz ten. Masz miecz. Co to jest?
A no to to już mijamy. To jest zauważyłem.
A.
Dobra.
Dałem się.
Gotowi?
Mhm.
No.
Then we shall begin. Dobra, rozwalimy go w jakiejś minutę. Gdzie on jest? A, tu jest.
No ja miałem tankować, nie wy.
To tankuj.
No nie wiem, no. No próbuję, no.
Wdażowałem w niego jeszcze, ja pierdolę. To było takie trudne.
Nice. No.
O, o Janek, patrz! <laughs>
Fuck you.
O, mogę go pogłaskać, chociaż nikt mnie nie widzi. O. <laughs> Ej, Ushal, patrz, jaki jest podobny do Janka.
No raz. Tak Janek.
Dobra, to leci do mojego pokoju. Tylko najpierw muszę sobie zrobić z tego pokój. Pamiętam, jak kiedyś na moim pierwszym świecie w Terrarii osiedliłem się na Crimson.
Byłem wtedy bardzo niemądry.
Ale masz duży mózg, Janek.
Wiem, wiem.
Na moim pierwszym świecie to ja się bałem chodzić na Crimsona.
A ja na moim pierwszym świecie... Ee, tak.
Dobra, weź go.
Aha.
Dobra, Bartoś, dawaj do nas.
Właśnie.
Ta rączka, którą sobie teraz zrobiłem, ona ogólnie może wysysać manę, więc nice.
Dobra, jestem.
No, chodź.
I jeszcze ma aim assista.
Okej.
A jaka, jaka fan, fajna pustynia.
Spoko. Gotowi jesteście?
Jest.
Then let's do this shit. Oh.
O shit.
Stupid motherfucker.
Uwaga, do góry leci.
Widzę, mam mapę.
trzy tysiące H P.
Ty, naprawdę tu dużo many się. Dobre to jest. Fuck.
Oh, a no ta.
Wow!
Desert Nuisance. Zapomniałem, że one istnieją. Muszę się skończyć. Auć. Nie musiał się zespawnić akurat na mnie.
Fuck.
W wodzie jestem, guys. O, idzie w moją stronę.
Uwaga.
Wiedziałem. Au.
Dobra.
Nice.
Easy.
Dobrze. Easy peasy lemon squeezy. Eee, nie działa mi coś.
To ci nie działa.
No bo taki e, e, jest ten. E, Sandclock wypadł z tego worma. I e, on jak się kliknie coś, już sobie ustawiłem na C, to powinno mi skonsumować trochę H P i stworzyć taką jakby tarczę z pyłu, ale coś nie działa.
Mam dziewięć diamentów.
Bro, you stupid nigga.
Co?
Consume ten percent of your maximum stealth. Ty nie masz stealtha.
A, dobra, myślałem, że to jest health, nie stealth.
Kurwa, drewna potrzebuję jednego. Halo?
Siema.
Potrzebuję drewna z tego biomu. Trzeba wyciąć drzewo. Aha. No to idę się kopać do Shimmera chyba.
Nice. Jak znajdziesz Shimmer, to mi powiedz. Bo chętnie sobie tam zbrojkę wrzucę.
Nie powiem wam. Shimmer będzie mój i mój tylko.
Nie.
<laughs>
Nie.
O, Shimmer! Holy shit. O, hej. <laughs> Nie, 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 nie! Janek!
A, spadły.
Janek! Nie! Ej, gdzie jest to? Nie, Peddler Sachet mi tam spadł. Nie! Wróciłem.
Nie. Shit, też spadłem.
Nie, nie, nie!
<laughs> Again!
No to mamy dwie opcje. Albo farmić Fire Impy, albo iść po jebanego Jungle Rose'a. No chyba już wolę farmić impy.
Ja. Czyli patrząc na to, że mam trzy procent szans, czyli jeśli wykopię, będę kopał, znaczy wyłowię przynajmniej trzydzieści przedmiotów, to teoretycznie powinienem go dostać.
Skoro mam trzy procent szans, jeśli teoretycznie kończę trzydzieści razy, to może będzie nam się.
Tak właśnie brzmisz. Nigga.
Shut up.
Ten slime bardzo do ciebie pasuje, bro.
Shut up. Shut up.
Dobra, pierwszy Fire Imp nie dropnął tego, co chce. Szkoda.
Okej, a więc teoretycznie, skoro to ma pięć procent szans, powinienem go zabić dwadzieścia razy.
<laughs>
Dokładnie. Dobra matematyka, Klos. W końcu coś ci wychodzi.
Zamknij się. Spierdalaj.
<laughs> Nie triggeruj go.
Ała.
Lol.
<laughs> Idę się wypłakać.
Lol.
Fuck you.
Fuck you too.
I hope you burn.
I hope you will live and suffer.
Okay, you mofo.
Łomp, łomp.
Ej! Wiesz co? Wiesz co?
Co, co? P V P?
Masz małego.
Rolę? Poczekaj, zaraz ty też będziesz miał rolę. Albo nie będziesz miał.
Ej! Ej, no weź. Z tym, że masz małego, to żartowałem, no, no weź.
Mhm, mhm.
No weź.
Niestety ja nie żartowałem.
Nie bądź a...
Będę.
Nie.
It's acting time.
These memories come back to haunt me. O kurwa, chuj kojeta.
Lol. Już wcześniej się biłem z twoim kojetem.
Nic nie dropnął.
Lol.
To nie jest zabawne.
I don't know, man. For me it is.
Jakby się stało to tobie, no to wtedy by było zabawnie, ale mi, co ty?
Czekaj, o Jezu, ale ja jestem głupi.
Co?
W złym morzu. Ten.
Ja pierdzielę.
Łowię. Dobra, nieważne. Dwa I Q play.
Czyli jak zwykle. LOL.
Hard to argue. I will pass it on this time.
S?
Nic, nic.
To się tak bawi. O, Fire Imp! Nic nie dropnął. Montażysto, puść muzykę Syzyfa.
Nie wiem, co to jest.
To go.
Ty, ale dobra, już mam klipa do filmu. <laughs> W złym morzu łowiłem.
Ło, mieczyk, ale fajny. A czekaj, jestem rogłem przecież. Ajajaj.
Nie no, ale możesz używać innych itemów. Tak myślę.
Nie, bo ja jestem cipą. Jak niektórzy.
Właśnie nazwałeś mnie cipą, bo przez chwilę używałem miecza od Bartusia.
Co? <laughs> O shit! Ej, dobra, to nie było... Ja nie chciałem tego zrobić. Nie!
Mhm.
Nie!
Bartuś też nie chciał.
Nie chciałem! Nie wiedziałem, że tam jest lawa. Zabił mnie! Czekaj, nie. Mam pomysł, mam pomysł. Dziękuję.
Dobra, czyli teraz muszę szukać takiego biomu jak Sunken Sea.
A, ja wiem, gdzie on jest.
Wiesz?
Wiem.
Zaprowadzisz mnie?
Oczywiście.
O, dziękuję.
Tylko muszę zobaczyć, czy możesz tam dostać tunelem do piekła. Ta, da się. Okej, lecimy.
Leć do przodu, dogonię cię.
A no tak, dobra.
Shut up. Dobra, po prostu powiedz, jak będziesz na miejscu.
<laughs>
Ale radoch chłop ma.
<laughs> Ale bambo! O dobra, jestem już na miejscu.
I run, uh, run out, out of bait.
LOL! Ale loser.
Shut up.
Man.
A super, guide nam zginął, bo ten. No.
Ups! Ups! Nie wiem, o czym ty mówisz. O shit!
Mhm. W ogóle.
No, no bo, no, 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 no. To, to nie tak.
Wcale.
To był czysty przypadek, okej? Nie chciałem, żeby tak się stało. O, firing. Jaja, co kurwa robisz? Dosłownie nie ma sensu. Nie wiem, jak głupi jestem, czy co?
Znaczy nie spawnują się, ale to też.
Aha.
Someone's mad.
Hell yeah, I am. Wiesz, jak to jest siedzieć w jednym miejscu przy water candlu i w ogóle nie spalił się te fire impy?
Hell yeah, I Well, happens. Skill issue, I guess.
Weź się tam. Żartuję, nie rób tego, to jest niebezpieczne, to się zabije.
Oh shit, nie wiedziałem. Nie, dobra.
Widzisz?
To zmienia postać rzeczy.